Tak delikatnie, żeby oni mogli odpalić z holu.
No to zobaczmy, czy Pawłowi uda się teraz uruchomić samochód.
Jak się holuje.
A to ty, czy oni?
Nie wiem.
Nie gazu.
Ja odpalił.
Chyba odpalił. To dawaj na...
Pan Paweł sprytnie chce uruchomić sam samochód, przekręcając kluczyk w stacyjce.
Ach, tak sobie świetnie sami radzicie. A myślę, że tam dalej to nie pojedziesz za bardzo, wiesz?
No nie.
No halo.
To wszystko?
Zobacz, czy do tyłu nie jedziemy.
A teraz pani Teresa uruchomi samochód Justyny.
Tak.
Jaką dwójkę? Na jedynce się chyba.
No cały czas byś na jedynce jechała?
No nie, poczekaj. Miśka, nie mogę tego.
Ciągnij, mała, ciągnij.
Pomału, pomału mi się.
Odpal auto. No nie mogę sama.
Dobra, pomału.
A to niby nie żabka.
Ale no.
No i pyknij mu dwójeczkę.
Poczekaj.
Co ci się stało?
No nie mogę. Poczekaj, zaraz się tutaj daleko mamy, to jeszcze się...
A gdzie my mamy się zatrzymać? Tam na
Przy tych słupkach.
I co, to nie jest żabka?
Nie wiem.
Wrzuć sprzęgło.
No mam cały czas.
Ruszaj.
Ciśnij, mała, ciśnij.
Oj.
One coś chyba źle zrobiły.
Cisną po prostu.
O losie!
Jest!
No i przynajmniej linka nie.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Jak się cieszy.
Czekaj, to może jedynkę lepiej się...
Daję.
Misia, jechałaś na dwójkę.
Ale widziałaś jak Bo taką żabką jechał.
na jedynkę? Jaką żabką? Jechałaś na dwójce, było dobrze, po co?
Ale zaczął skakać.
Co tu kombinujesz jak koń pod górę? Zobacz, jakiego ma... Ja nie wiem, czy to taki jest. Palimy znowu ten chyba.
Dobra,
To my nic nie musimy robić.
Stój.
Niepotrzebnie na biegu.
O matko boska, wjadą w nas, wjadą!
Gdzie ci wiedzie?
Stanęły, myślałam, że one w nas jadą. Stanęły. Dobrze.
I spodziewana zamiana ról. Pani Justyna, panią Teresę.
Nie odpalaj samochodu. O, dobra. O rany boskie, uważaj.
Czekaj.
Wrzuć bieg. O rany boskie, wrzuć jedynkę, <laughs> poczekaj, wrzuć jedynkę, nie poczekaj. I pilnuj, pilnuj.
On już odpalił.
Odpalił.
Ale,
o, dobrze, no to dobrze. Poczekaj.
Czekaj.
Coś jej idzie.
Gdzie mam zabieg?
O rany boskie!
Czekaj!
Proszę cię, bo się
Justyna, poczekaj!
I pojechały.
To miała być mocna linia.
Dla was nie ma mocnych linek.
Tomek!
R to jest rakieta, skarbie.
Ale przecież nie widzę, gdzie jest R!
Tyłem w ciemno pani Barbara z panem Tomaszem.
Powiem ci stop, zrób stop. No, stop. Znaczy...
Ale to nie działa. No weź mi powiedz, przecież nic nie widzę. No czemu to nie działa? Nie rób za mnie to... Tomek, ja nawet nic nie...
Oczywiście, no.
Takie małe wyjaśnienie. Pan Tomasz widzi przez okulary, a pani Barbara nie widzi.
No i jak ci powiem stop, to zatrzymaj.
No i co?
<laughs>
No. <laughs> Tomek, czemu on jedzie?
Stój!
Halo!
Stój!
Ale ja nawet nie naciskam gazu, to on jeździ sam?
Przestawić ci bieg? Przestawić ci bieg?
No toż powiedz.
Przestawić ci bieg? O! Poczekaj. Jeszcze, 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 dobrze, jeszcze jeden i już.
No dobra.
I teraz gaz! Tylko chciałem ci powiedzieć, że trochę skrzywiłaś ten.
Ale wiesz, że ten samochód sam jedzie?
<laughs> No tak!
No.
Teraz tak, kręć kierownicą w tą stronę.
No. A tu coś, aha, to nie muszę.
No ale zaczęłabyś jechać. Tak, możesz wstać.
On jedzie sam, ja nie muszę gazu naciskać.
Dobrze, teraz odbij, skontruj, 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 kobieto, ale stój!
Dlaczego on jedzie sam?
<laughs> Matko święta.
<laughs>
A co ci to... Dobrze, jedyneczka do przodu, w lewo 30 stopni raz, jedynka na maksa do tyłu.
No. Aha. A jak jest jedynka? Do tyłu? I? I co?
Delikatnie do przodu i trzymaj kierownicę w lewo. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, stój! No ale w lewo.
No co to jest?
Poczekaj, poczekaj, skarbie. Zaraz, teraz nic się nie dzieje, nic się nie dzieje,
Tomek?
Oto bardzo dobry pomysł, panie Tomaszu.
skarbie. Pasy zapinam.
No znowu zaczynasz. Przecież mówiłam ci, że ze mną ci nic nie zrobi.
Tak. O, kolejne siedzenie połamałem, ale to szczegół.
Dawaj, no, bo w życiu tego nie zrobimy.
Dobrze. Wsteczny.
Nie kręć za mnie, tylko mów mi, jak ten wstecz.
Dobrze, wsteczny. Wciśnij i... No. Wciśnij i już. O, teraz.
On sam jedzie do tyłu. On jedzie, czy mi się wydaje?
Tak, no bo to jest no automat. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz kontruj szybko w lewo. Ale wiesz, ale szybko stój. Dobrze, to teraz odbij w prawo do przodu. Co ty tam patrzysz? Odbij w prawo do przodu.
Jejku, w takim tempie to my tego nie zrobimy.
Na maksa do tyłu. Na maksa. No bo z dwójeczki też, ale na prawo.
Prawo tutaj, tak?
Tak, tylko uważaj pachołek. Człowiek, człowiek, stój!
Jaki człowiek?
Pachołek dla ciebie jest człowiekiem.
Nie, pachołek nie jest człowiekiem. No daj, no.
Dobrze.
Tu?
I tak, teraz wstecz. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. I kręć w prawo kierownicą. W prawo, w prawo kierownicą, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Jeszcze, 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 jeszcze. Stój, stój w lewo. I teraz przekręć koła w lewo. I jedzie, jedzie, stój, stój!
Ła.
Teraz max.
Nie umiesz pilotować, no.
Dobrze.
No Tomek, nie no, żartowałam, no mów.
Siedzę cicho, nie, nie odzywam się.
No mów, Tomek, no przecież ja nic nie widzę, no.
Magiczne słowo, skarbie.
<laughs> Proszę.
Kto cię bajek, nie wiem, kto ci bajki opowiadał?
Oj, Tomek, przestań, no dawaj mi.
Od kiedy magiczne słowo to jest proszę?
Tomek, bo zaraz zdejmę te okulary. Dawaj, Tomek.
Fantastyczne bajki miałaś kiedyś.
No dawaj.
Dobrze. Na maksa w prawo i do przodu. Czyli na maksa...
To chyba najpierw do przodu, później w prawo, tak?
No tak.
Stój, stój! Dobrze. I teraz tak, wsteczny i na maksa w lewo. Kręć.
Już wsteczny?
Tak. W lewo, w lewo, kobieto, w lewo. Stój, bo już pachołek, okej. Kamera załatwiona, raz, dwa, trzy. <clears throat> No musisz do przodu wyjechać.
Jezu, Tomciu, no.
Ależ ja oczywiście jedź.
No nawet się nie denerwuję.
No w prawo, w prawo, w prawo, proszę cię. Stój, stój, stój! Dobrze, teraz jeszcze raz. Do tyłu i w lewo na maksa, na maksa w lewo.
Czekaj, bo jak to jest teraz wsteczny?
Tylko się nie rozpędzaj, ponieważ będziesz musiał... Tak, bo będziesz musiała od razu odbić w drugą stronę. Ale czemu nie skręcasz?
No skręcam przecież.
Nie skręcasz w ogóle. Dobrze, dobrze. No, okej, okej, <laughs> dobrze.
Co się stało?
Nieważne.
<laughs>
No jest na maksa.
No dobrze, jedź.
Powoli.
Tak.
Tak jak dobrze jest.
Dobrze. Ale wiesz co, i tak się trochę nie zmieścimy.
No.
To zrobimy i stój.
No.
Powolutku z gracją pan Kamil ruszył do tyłu.
Teraz musisz dać 2 centymetry tą biegami w dół.
Mhm.
Pojedziemy kawałek do przodu. Ok?
Dobrze jest.
Pokaż. No, jeszcze centymetr. No nie. Centymetr w górę. Teraz.
No.
Kawałek do przodu, w lewo kierownicą.
Aha.
Ale musisz jechać. I w lewo bardziej. Jeszcze, jeszcze, ale jedź.
Mhm. Mhm.
Jedź.
No.
On stoi, on stoi. Panie Kamilu, teraz ruszył.
Jeszcze skręć kierownicę. No dobra, stań. <laughs> Kurde, ale nie musisz tak gwałtownie.
Tak. I teraz do tyłu znowu.
Tak.
Dobrze.
Chyba tak.
A jaka jest?
Tak.
W prawo kręcić?
Minimalnie w prawo. No teraz, no jedź.
O.
I teraz w lewo kierownica, ale nie tak mocno, delikatnie jedź.
Mhm.
W lewo.
Czy nie trzymasz nogi na hamulcu czasem?
W lewo, w lewo. Poczekaj, ale nie musisz tak gwałtownie. No właśnie.
No.
Weź nogę z... No teraz w lewo i
Hamulca.
No.
w lewo. I jedź. W lewo jeszcze. I stań, stań, stań.
No. Tak.
O, sam stanął.
Chyba coś się nam uszkodziło.
I takim miłym akcentem zakończyliśmy konkurencję. Dziękuję bardzo.
Skończyliśmy?
Dziękuję.
Dojechaliśmy?
No jeżeli mieliście dojechać tu, to tak.
To wiesz, mamo, jak to trzeba. Sprzęgło, jedynka, gaz do dechy puszcza sprzęgło, sprzęgło dwójka. Tak szybko trzeba.
I trójka, tak?
No może trójka, może nawet nie. Już, szybko sprzęgło, nie, nie.
Jak
A co?
Gazu dużo. Gaz do dechy, nie trójka, mamo.
Aha.
Gaz do dechy, 60 masz jechać, a nie 2,30.
No to jak ja mam to zrobić?
Gaz do dechy ma.
No to już gaz daję.
No, ale nie z trójki. I stop.
I zatrzymać się przed murem, a nie przed piaskiem.
Aha.
Przed piaskiem.
Dobrze, że <laughs> ja...
No to co, jeszcze do tyłu raz?
Także teraz pojechać trzeba do tyłu, już pani wie, jak to działa. I dojechać jak najbliżej muru i zatrzymać, jadąc z prędkością 60 na godzinę. To teraz też.
No dobrze.
Tylko uwaga na drzewa i na pachołki.
Dobrze?
Proste to. Wiesz, jak to trzeba?
No właśnie nie bardzo wiem.
No bo gaz do dechy i sprzęgło, a jak ci silnik już wyje, to dopiero zmieniasz bieg, a nie tak
Gazu. Tak?
Uwaga, zaraz po pachołkach pojedziemy.
1, 2, 3.
Panie Karol, to znosi panią do przodu i do tyłu.
Jeszcze do...
No, my tak myślę.
Do przodu pojedź kawałek.
A może pani